Nie pijemy, nie wpuszczamy piesków, nie jeździmy na rowerze, nie palimy. A jesteśmy tu. Tak, proszę Państwa. No dobra, to wejdźmy. Także tutaj mieliśmy trzy puchy kiedyś. Z tego co wiem, zostały dwie. Ale to też nie jest aktualne, także no jedną już widzimy. Jedna jest tu. Z widokiem na zwierzaki. No i chyba się obróciła trochę, no trudno. Tak, tu zwierzaki, tu pucha. Gdzie ty jesteś tu? <laughs> No dobra. Była prosto. Kiedyś. A druga jest gdzieś tam. Gdzieś tam w tej konstrukcji zainstalowana. I tam była trzecia, ale niestety. Dobra. Idziemy do kierowniczki się zameldować i odmeldować. Dobra, ciachamy. Ła, nożyk mi się za... zawiesił. Ła. A się przyczepiło. No, taki to patol. A jeszcze zwierzaki wam pokażę. Znaczy jeszcze raz. Tada. Jeszcze tu wpadnę kiedyś z puchami. Dobra, idziemy po drugą. No niespodzianka, proszę państwa. Bo tu jest druga. Takim o tam widoczkiem sobie.
Ale jest i trzecia. Tylko chyba jej nie przyuważyłem ostatnio, bo... Bo zarosła jakimiś. O nie, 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 nie. Dobrze, już myślałem, że mi taśma zjechała na dziurkę. Uff. Uff, aż mnie normalnie, kurczę, nie wiem, ciarki przeszły. Dobra, w dodatku ta się nie obróciła, bo była w takim fajnym rowku. O, to będzie coś pięknego. Normalnie a, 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 pająki uciekać mi stąd. Ła. Dobra. To idziemy do domu. Co tu będziemy siedzieć? Aha, jeszcze ta. Fajna miejscowa, nie? Wypasiona. No. Mamy trzy. Tak, idziemy otwierać, skanować i montować. No. Adios.